Siemanko YouTube, dzień dobry, słuchajcie, wiecie, że jestem fanem strategii, wiecie, że uwielbiam RTS-y, wychowałem się na Dune 2, Red Alertach, Command and Conquerach, tych zwykłych pierwszych Warcraftach, a Warcraft 3 jest do dzisiaj moim ulubionym RTS-em. I słuchajcie, Tempest Rising, jeżeli nie słyszeliście, no to już właśnie słyszycie, RTS-ik nawiązujący do klasycznych właśnie RTS-ów z lat 90., bazuje bardzo na Command and Conquer, otrzymał Official Gameplay Overview trailer i to sobie razem wspólnie obejrzymy, zobaczymy. Ja tutaj w to demko multiplayerowe, które było, grałem, na kanale też jest parę filmów z doświadczenia z tejże rozgrywki. Jeżeli nie widzieliście, no to oczywiście zachęcam do nadrobienia, będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. A tymczasem zabieramy się za oglądanie, ponieważ premiera tej produkcji tuż, tuż, 17 kwietnia bodajże Deluxe Edition, czyli te 7 dni wcześniej, a 24 wersja normalna. Pokaż, co masz.
Hello, and welcome to
Już nawet po muzyce słychać, że jest taki vibik Red Alerta, szczególnie Red Alerta 3. Ja osobiście Red Alerta trójeczkę bardzo lubię, bardzo sobie cenię. Niestety nie przyjął się, było tam parę fuck-upów, tak, no ale też już RTS-y troszeczkę odchodziły wtedy do lamusa. No ale dawaj, pokaż.
Tempest Rising, a love letter to the golden era of classic RTS games.
No.
Updated for today's players with high-fidelity visuals and aggressive, pulse-pounding gameplay.
No, to ja się z tym zgadzam, że został przystosowany do dzisiejszych standardów. W sensie, jeśli jak to sobie włączacie, patrzycie, to mówicie, kurde, nie wiedząc nawet, co to jest, nie wiedząc, że to jest RTS na przykład, czy coś, to graficznie naprawdę jest top. Feeling poruszania się jednostkami top, bo one są mega responsywne i rozgrywka jest, wydaje mi się, nieźle wyważona pod kątem dynamiki. Pytanie, jak oni to jeszcze sobie rozwiążą z balansem, no nie? Ale balans to...
Tempest Rising takes place in a fictionalized version of 1997 in an alternate timeline where the Cuban Missile Crisis ended in disaster. From the irradiated ashes of the nuclear fallout,
Wiecie, jak to jest z tym, z fabułką w RTS-ach, nie? No i to znaczy w sumie tak, ogólnie fabuła w RTS-ach jest gra drugie skrzypce, chyba że jest zrobiona tak jak fabuła Warcrafta 3. Bo fabuła Warcrafta 3 została tak totalnie dojebana, że ja osobiście uważam, że już tak, fabuła Warcrafta 3, jeżeli chodzi o RTS, jest absolutnym topem i wydaje mi się, że tego nigdy nikt nie prześcignie, nie przeskoczą Warcrafta tylko pod kątem fabuły, już lore nawet nie wspominając, ale powiem więcej, uważam, że Warcraft 3 spokojnie może rywalizować, czy być na równi z fabułami jakichś totalnie odjechanych gier RPG. Jeżeli chodzi o Tempest Rising, to nawiązuje do stylu z lat 90., czyli do Command and Conquerów, to ta fabuła też nie może być jakaś raczej taka poważna, w sensie powiedziałbym, że jeżeli gra jest tak dynamiczna, no to bardziej właśnie pod tym kątem takiego troszeczkę żartobliwego tonu, takiego odjechanego, to jest lepsze słowo, bardziej by tutaj pasowało, no a fabułę muszą wymyśleć, żeby też graczy jakby nowych, świeżych, niezwiązanych z gatunkiem do siebie przyciągnąć, nawet dla tej samej kampanii singleplayerowej, ponieważ takich graczy też jest całkiem sporo.
Bloomed a flower with small red leaves bearing fruit and holding enormous potential. This would become known as the Tempest.
Okej. Czyli to surowiec, gdy wydobywamy.
The world of Tempest Rising is centered on a globe-spanning conflict between two factions, the Global Defense Force and the Tempest Dynasty.
Czy GDI Nod, tak jakby, nie? Jeżeli graliście w starczęści.
Forged as an alliance between the United States, Canada,
Zajebiście mi się podoba, jak piechota jest tutaj zrobiona. Naprawdę, wydaje mi się, że najlepiej... Kurde, musiałbym sobie Red Alerta trójkę jeszcze przypomnieć, ale wydaje mi się, że najlepiej ze wszystkich RTS-ów, takich tym bardziej klasycznych, piechota tutaj gra.
and Western Europe, the GDF are specialists in peacekeeping and information warfare and prioritize surveillance and crowd control in their tactical approach. Their adversaries are the Tempest Dynasty, a collective of Eastern European and Asian countries that specialize in aggression, map control, and risk-reward strategy.
A muza to jest okropnie dowalona. Zajebista jest.
The Dynasty is always willing to take one hit to give two back to their enemies. As the commander, you will take control of the faction of your choice in your quest to control the Tempest, conquer the globe, and decimate your opposition in either one of two action-packed, story-driven single-player campaigns, each with 11 missions,
Te spadochrony wprowadzili tutaj właśnie specjalne jakby umiejętności, no doktryny, czyli drzewko talentów powiedzmy, coś mniej więcej podobnego do tego, co było w Red Alercie 3 i na przykład co możemy zobaczyć w Company of Heroes. Ja uważam, że to jest zajebisty myk, że RTS w dzisiejszych czasach powinien zawierać w sobie system progresji właśnie pod kątem levelowania umiejętności, że zaczynacie sobie bez, ale im więcej walczycie, więcej rozwalacie i większy sukces jakby osiągacie, czy więcej expa, no to wam się odblokowują kolejne umiejętności i kolejne zdolności. A jest też tutaj system weterana.
or against the other players in competitive multiplayer.
E-sport.
What's up? Oh no!
Or against bots in skirmish mode. Both multiplayer and skirmish mode include 9 different maps for up to 4 players to team up or battle in all-out free-for-all warfare.
9 map na start. 9 map na start.
One of the main components to battlefield domination in Tempest Rising is your ability to manage and control the Tempest.
Nawet ok.
In addition to building your army and defending your starting base, you'll have to expand your reach across the map to gather resources as your harvesters temporarily deplete your initial sources of Tempest, leading to inevitable conflict in your quest to control the map. Each faction plays asymmetrically with various counters built into their playstyle.
No to jest bardzo ważne. Nie ma nic gorszego niż RTS czy jakakolwiek strategia, gdzie cywilizacje, czy rasy, czy frakcje niczym się praktycznie od siebie nie różnią lub różnią się tylko jedną jednostką. No sorry, tutaj będę może tutaj uderzę w czuły punkt i włożę kij w mrowisko, ale no jeżeli chodzi o Age of Empires 2, właśnie to mnie chyba najbardziej boli, bo jakkolwiek Age of Empires 2 Remaster, czy ogólnie Age of Empires 2 jest zajebistym RTS-em, naprawdę świetnym, nie będę tutaj z tym handlował, tak po prostu ta mikroskopijna unikalność i ekskluzywność cywilizacji, jakie tam występują, mnie po prostu od tej gry odepchnęła i to dosyć mocno, bo miałem epizod, że się tego uczyłem, żeby sobie na multiplayerze pograć troszeczkę kompetytywnie, oczywiście jako that gamer kompetytywnie, czyli wiecie, co niedzielkę jakieś 5 meczyków, 10, może 20, <laughs> ale przez to małe zróżnicowanie opuściłem, odrzuciłem pomysł.
The Dynasty, for instance, can make quick work of GDF troops with multiple units capable of deploying fire, melting through GDF armor in seconds. Additionally, they can increase their production speed substantially by activating distribution mode, accelerating unit production
To też jest fajne. Bardzo dużo jednostek tutaj. Nie wiem, czy wszystkie, ale wydaje mi się, że wszystkie nie mają swoje własne umiejętności aktywowane do używania, prawda? Tak samo i niektóre budynki takie posiadają, tak jak tutaj właśnie elektrownia może sobie zboostować, w sensie zrobić overloada, traci wtedy HP budynek, na który działa, no bo jest to wyładowanie, które teraz widzicie na tej stop klatce, ale przez to budynki produkcyjne, które znajdują się w tym białym promieniu, w tym białym okręgu, szybciej wszystko produkują.
at the cost of structural damage. The Dynasty can even deploy the salvage van, enabling the mobile repair of vehicles and deploying into a cannon-mounted forward base, allowing for the additional construction of new buildings.
Okej. Nie wiem, czy to będzie miało użyteczność w multiplayerze na przykład.
Meanwhile, the GDF can leverage crowd control capabilities to prevent Dynasty aggression, such as the careful application of drones from afar, locking off choke points with mines, or executing clandestine operations to deal critical damage to Dynasty structures
Jedyną uwagę, jaką ja mam po tym, co grałem i co widziałem, w sensie ja grałem we wcześniejszy Wild najprawdopodobniej, to są jednostki latające, samoloty, bombowce i tak dalej. One wyglądały i zachowywały się dosyć dziwnie. O wiele gorzej niż jednostki lądowe typu piechota, która zajebiście tutaj działa, i pojazdy.
No zobaczymy, mam nadzieję, że troszeczkę to poprawili, a jeżeli niestety nie, no nie, no to żółta karteczka wtedy, jeżeli nie poprawili, ale to myślę, że wtedy się ukłonią i to zmienią.
and defenses. And both factions feature various specialists to further customize, challenge, and reward your wartime prowess.
Bo w takiej postaci, jakiej było, to moim zdaniem nie może zostać.
Tempest Rising launches April 24th on Steam. Those who pre-order the Deluxe Edition will receive 7 days of advanced access, giving players an early glimpse at the global conflict and the secrets that lie beneath the roots of the growing Tempest.
To to, co mówiłem, prawda?
Welcome to Tempest Rising. Get ready to fight like hell.
Kurczę, no fajnie, no ja się jaram, ale bo ja jestem jakby wychowany na takich grach, no nie, no to dla mnie to totalnie do mnie to dociera. Jednak boję się, że pomimo tego, jak oni, ile oni w to włożyli pracy, serducha i tak dalej, jak to nie wyjdzie zajebiste i tak przez to, że jest RTS-em, będzie miał zbyt wysoki próg wejścia dla nowych graczy, przez co się nie wybije i zostanie tak, no 2000 graczy przy dobrych wiatrach, ewentualnie esport troszeczkę to utrzyma, jeżeli esport się utrzyma, to też nie jest prosta sprawa, ale kibicuję i mocno trzymam kciuki. Ja sobie tytuł na pewno sprawdzę, na pewno ogram i na 100% będą materiały na kanale z tej produkcji. Jako ciekawostkę jeszcze wam powiem, bo o tym chyba w tym filmiku nie wspomniane było. Mamy dwie frakcje, jeżeli chodzi o kampanię, że kampanię będziemy grali jedną z dwóch frakcji, a trzecia frakcja będzie dostępna tylko w trybie multiplayer. Ja nie lubię takich rozwiązań, nie lubię, jak jesteśmy ograniczeni w jakimś stopniu, bo zawsze to stawia tą trzecią frakcję taką, że taką na doczepkę, że została zrobiona, wiecie, o co chodzi, że nie było jej w planach lub było dobra, mamy dwie, fajnie, to zróbmy i dorzućmy jeszcze trzecią i że te jednostki nie będą się od siebie aż tak różniły. Podobny zabieg był, jeżeli chodzi chyba o Yuri's Revenge lub w którejś części z Command and Conquer na 100% tak było, że mieliśmy kampanię sobie kilku frakcji i na multi mieliśmy jeszcze jedną dostępną. W Original War tak było chyba też? Tej starej, takiej starym, fajnym RTS-ie pomieszanym troszeczkę z RPG-iem, że też mieliśmy Amerykanów i Rosjan a w multi mogliśmy grać jeszcze, to była chyba Arabia, coś takiego jak Arabia, taka imitacja tego, tak mi się wydaje. No nie jestem fanem, ale no może to sobie wszystko dobrze przemyśleli i wyjdzie to tylko grze i odbiorze gry przede wszystkim na dobre, czego w sumie życzę. Dzięki za oglądanie, tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli się podobało, kciuk lub łapa w górę, komentarz na zasięgu, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Dzięki, do następnego, trzymajcie się, na razie, cześć, pa!